Z pamiętników Jana Chryzostoma Paska.
Wszystkim impetem poszliśmy na nich, bośmy wiedzieli, że trzeba było nie wszystkim ginąć, gdybyśmy mieli byli tył podać. A jużeśmy tak na oślep leźli, żeśmy się tak z nimi zmieszali jako ziarno z sieczką, bo już trudno było inaczej.
Dawano do nich ognia z dział, że na wylot kule przechodziły i na tę, i na tę stronę, a potem, jak ich zdebilitowano z armaty, dopiero ze wszystkich stron uderzono w nich i w pień wycięto. Trudno też krwie w ludzkiej kupie widzieć, jako tam było, bo lud bardzo gęsto stał. I tak zginął, że trup przy trupie padł. A do tego owa brzezina na pagórku była, to tak krew lała się stamtąd strumieniem, właśnie jak owo po gęstym deszczu była.